Alive in the club when I'm rolling. I get around with the crowd when I'm roaming.
Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, turn me up if you hear me. Ay, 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 ay. Everybody right now, can you hear me? Through the speakers, turn me up if you hear me. Ay, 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 ay.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony BuFFix, a to... Witam już was kolejny raz, bo to już drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft Survival. I teraz pierwsza podstawowa rzecz. Dlaczego byłem właściwie gdzieś tam, się wkopałem, a przeniosłem się tu? O co w ogóle chodzi? I skąd ja mam w ogóle dynię? I ogólnie trochę tych materiałów, na przykład ponad dwa staki kobla, slimeball, jakieś sorki, dzisiaj mi się naprawdę język plącze, ale mimo tego nagrywam odcinek. I skąd ja to wszystko mam? Mam to dlatego, że nagrałem odcinek i się tak wkurzyłem, bo dźwięk się nie nagrał. Po prostu nie nagrał się dźwięk, nie wiem z jakiego powodu i co się takie... Tam się pali? Aha, chwila, bo... Tak, grałem na tekst w chwilę w mapkę do Minecrafta. To jeszcze sobie wejdziemy na szybko. Mam już tam parę tych światów. No ale, no cóż, grałem w mapkę, którą postaram się nagrać w krótkim czasie. Znalazłem też troszeczkę żelaza, zrobiłem sobie tam parę narzędzi. Nie za dużo. I w tym odcinku poszukamy sobie miejsca na domek. I to już myślę, że będzie ten taki odcinek już, w którym być może znajdziemy miejsce naszego zamieszkania, bo wydaje mi się, że nie ma sensu po prostu ciągnąć tego, nic nie grać i praktycznie cały czas podróżować po świecie i szukać miejsca na dom. Więc dzisiaj to już chyba jest ten ostateczny czas, kiedy trzeba się w końcu osiedlić i mam nadzieję, że nam to się uda. Jestem optymistą co do tego. No i właśnie, w ostatnim odcinku, którego nie stawiłem, poszłem tam na śnieg i się zgubiłem. What? Zgubiłem się, tak, dokładnie. Nie wiedziałem kompletnie, gdzie są niziny, a jak już mówiłem, że ja nienawidzę śniegu, naprawdę nie cierpię. O, tutaj już jakieś góry małe, no ale nie mów, że tutaj, nie mówcie, że tutaj... Tu już jest koniec! Serio? Taki malutki. Jak to? Nie! To już jest koniec tego wszystkiego. O. Masakra, jak to będzie koniec, to ja się chyba zabiję.
Nie, tam coś jeszcze jest. No tu by było nawet fajnie, bo tu by nawet było fajnie zamieszkać. Zdjąłem limit na YouTube, tak. Mam nadzieję, że się cieszycie z tego tak samo jak ja, chociaż to nie było nic trudnego. Wystarczyło po prostu wysłać SMS-a. Dla tych, co nie wiedzą, SMS jest darmowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Właściwie nie sprawdzałem jeszcze konta, także... To znaczy sprawdzałem, ale nie wiem, nie wiedziałem, ile mam na koncie, także nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wydaje mi się, że SMS, który pobiera nam YouTube, jest w zupełności darmowy i no i naprawdę przydatny. Ale mimo tego, że mam zdjęty ten limit i się z tego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo cieszę, to niestety albo stety, <laughs> odcinki będą trwały również 15 minut. O, ale wysoka trzcina. Dobra, weźmiemy sobie ją, przyda nam się na pewno. I niedługo przechodzimy na... Pomału, pomału, pomału. Wolniej, człowieku. Po kolei, czyli tak, skończyłem na tym, że jeżeli chodzi o ten limit, to zdjąłem go i SMS jest darmowy, także jeżeli chcecie kręcić let's play, to no i na tych let's playach dłuższe odcinki niż 15 minut, to po prostu wysyłajcie SMS-a bez obaw, tak mi się przynajmniej wydaje i nie chcę brać na to zupełnej swojej takiej odpowiedzialności, no ale no coś. Mi się wydaje, że to było uczciwe, że wszystko się udało i jest po prostu zajebiście, mogę robić odcinki dłuższe. Schowamy sobie wszystko, jak na razie. Tutaj nam nic nie będzie potrzebne. Jedynie, że łóżeczko, coś się teraz prześpimy. Tutaj na spontanie. Dokładnie. I teraz pomyślmy trochę nad, znaczy ja pomyślę troszeczkę nad domkiem, bo nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić. Więc nie wiem, jak to wyjdzie przede wszystkim, więc to jest mój pierwszy domek, który właściwie udostępnię i no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się spodoba to wszystko. I teraz... O! A może by na tych drzewach to zrobić, bo to tak... Nie, jak na razie zrobimy na ziemi. Tylko w którą stronę? Dobra, drzwi do domku będą w tą stronę. Zrobimy sobie to jakoś... Tak. Tak.
Żeby zachować tą symetrię. Nie, trochę krótszy, żeby... Bo szkoda właściwie drewna. Jak na razie robię raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, tutaj idealnie do krawędzi się zmieściłem. Przydałby się piasek. Nie, mamy tutaj jeden kawałek dokładnie. Wiedziałem, ja to wiedziałem. Dobra, sobie przerobimy to już na deski. Zakleimy tu dziurę. Fuck! <laughs> Zakleimy tutaj dziurę i... Chciałem właśnie teraz zrobić taki odcinek, taki zajebisty, 30 minut, ale mówię, kurde, jak mi się to ma właściwie kilka godzin wrzucać, bo w nocy raczej, no wiadomo, prąd kosztuje, także w nocy raczej nie bardzo wrzucać odcinki. Chwilę, jak to wyszło. No oczywiście niesymetrycznie, musiałem coś spierdzielić. Dobra, to już nieważne. Na razie podstawa będzie z tego drewna, więc nie ma się co martwić. Okej, akurat się tutaj jakoś zmieściłem i teraz tak. Jedziemy. Raz, dwa. Tutaj po bokach. Tu. Co zrobimy tutaj? Krawędź z desek. I tutaj krawędź z desek. Pojawił się na odcinek, pojawił się odcinek na YouTubie. O Jezu. Na YouTubie pojawił się odcinek z Fify, dokładnie, z Piotrkiem i link będzie w opisie. No i tam graliśmy właściwie tak dla zabawy. Troszeczkę fauli tam było takich troszeczkę trollingu z mojej strony. Chociaż wy tego nie usłyszycie, bo filmik jest z muzyczką i bez komentarza głosowego. W sumie trochę zasmuciło, jak Piotrek mi powiedział, że zrobi to bez komentarza głosowego, bo no, nie wiem dlaczego, to już był po prostu taki jego kaprys, więc odcinek jest na jego kanale, więc no ujdzie, domek ujdzie, więc możecie tam wpaść do niego. Link też będzie w opisie, także żebyście nie szukali. Nie, to brzydko wygląda, brzydko. Brzydko. Chwila, spróbujemy tutaj. Lepiej, chwilkę. No i na te deski pokładziemy skrzynki. Aha. To by chyba fajnie nawet wyglądało. No, okej. Dobra. Ale te skrzynki prześwitują, także nie wiem. Nie mam pojęcia, jak ja to jeszcze zrobię. Teraz to już jest zupełnie... Kładę klocki jakieś. Jakieś takie brązowe. Nie wiem, co robię. Zupełnie nie wiem, co robię, bo teraz to jest... Druga para drzwi by się przydała, to sobie od razu zrobimy. Jedne mam w skrzynce.
Dobra. I teraz jakby to zrobić tutaj? A może go przesuniemy jeszcze do przodu. Dobra, bo ja tak nawijam o tym, jak buduję. I to może być trochę nudne, więc dlaczego grałem na tym teksturpaku? Może to wytłumaczę, bo to jest chyba troszeczkę... No po prostu grałem na teksturpaku w mapkę Epic Job. Nagram z niej odcinek. Tak mi się przynajmniej wydaje. No w krótszym czasie powinien się pojawić. Gdzie słońce? Zaraz. Już jest tutaj. No to spokojnie. Teraz już się nie muszę obawiać o ten limit. Dirt, dirt. Dobra, koblem się podłożymy. Chwilka, będzie tutaj jakoś... Okej, jeszcze się tutaj okna zrobi. Wszystko będzie zajebiście. Tak. Chwilka. Podłożymy się tutaj. I teraz jeszcze zrobimy dach. Dachów to ja nie lubię robić. Nie lubię robić dachów po prostu. Nie wiem dlaczego. <laughs> Nie wiem dlaczego. Kompletnie. I domek jest... Jak wygląda lepiej? Tak? Czy tak lepiej wygląda? To teraz to trzeba zburzyć. I teraz... Tu. No. Domek powinien być ładnie równy. Sobie przerobimy trochę tego drewna na deski. Okej. Jest dobrze. No. I teraz robimy dach. Już chyba wiem jaki. Zrobimy ten dach taki z półpłytek. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Że tutaj po prostu przy narożnikach damy te półpłytki. I ostatnio popularne stały się live'y na Twitchu. Tak, live'y na Twitchu, live'ami, ale właśnie zastanawiam się, czy nie robić takich live'ów, ale ponieważ gdyż <laughs> mam jak na razie dwóch widzów na kanale, których bardzo serdecznie pozdrawiam, więc chyba tych live streamów to nie bardzo, znaczy nie bardzo, jak na razie, nie będę ich na razie robił, bo kiedy będzie ten mój dorobek, mam nadzieję, że będzie taki, jak za chwilę powiem, czyli około 100 widzów, będę zesrany ze szczęścia i będę robił te live streamy chyba codziennie, bo naprawdę 100 widzów to jest już masakrycznie dużo. I no i właśnie teraz wydaje mi się, że nie warto robić tych live streamów, bo właściwie nie ma po co. I nie wiem, czy potwierdzacie tą moją decyzję, czy jest słuszna, czy nie, ale chyba nie, nie będę robił tych... Fuck. Nie będę robił tych live streamów, trzeba by było uzupełnić sobie drewno. Ale to już później, poza odcinkiem. To te sprawy takie jak na przykład zbieranie drewna, czy też Czy też na przykład, nie wiem, cave'y. No oczywiście, że będzie odcinek. Czekaj, dobrze to zrobiłem? Dobrze chyba. Chwila. Okej. Jak na razie to jak taki bunkier wygląda, ale to się zmieni za chwilkę. Doda się jakieś tam, nie wiem, płotki do środka. Mam nadzieję, że to jakoś fajnie wyjdzie. Jak na razie nie mam pomysłu, jakby to ogólnie zagospodarować, ale myślę, że się pojawi. Ile trwa odcinek? Odcinek trwa już 15 minut prawie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Noc jeszcze nie, więc kontynuujemy budowę. No i właśnie to już by było na tyle, co chciałem wam dzisiaj akurat przekazać. Jeszcze pozostało to, że już długo tych odcinków nie było, no bo 4 dni, czy tam już nawet 5, nic nie wrzuciłem. No i to też tak trochę głupio z mojej strony, że nic nie wrzucam. Bo po prostu na przykład mi się nie chce, ale uwierzcie mi, że to nie było z niechęci do czegoś. Tylko po prostu, no wiadomo, szkoła, nauka, zaczęło się, koniec ferii już miałem. A czy wy teraz macie ferie? Właśnie, piszcie w komentarzach. Jak tak, to się bardzo cieszę, że macie ferie. No na pewno musicie wypocząć. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie wiem, niektórzy z was na przykład, niektórzy nie chodzili w ogóle do szkoły. Znam parę takich osób, ale to już mniejsza z tym, nie będę teraz o tym mówił, bo to jest trochę dziwny temat, nawet nie wiem po co go zacząłem. Nie wiem, czy dać przyspieszenie. Jeżeli... What? Co ja zrobiłem? Dobra, przyda się, na pewno się przyda. Dobra. Zrobiłem sobie trochę patyków. Mało mam drewna. Oj, oj. Źle może być. No fuck! No, siekierkę chciałem zrobić. Lol. No dobra, jeszcze... O, akurat, dobra. Akurat na 30. Chwila. Teraz sobie zrobimy tutaj jakieś takie schodki. Okej, jest zajebiście. Dokładnie. Skończymy domek i też by było na tyle w tym odcinku. Właściwie w następnym odcinku, co będzie? Nie mam pojęcia. Być może zrobimy sobie jakieś, nie wiem, farmę, coś takiego, ale nie, chyba nie. Najpierw nazbieram trochę tych rzeczy i zrobimy sobie magazyn. O, to by było zajebiście, tylko magazyn możemy zrobić na drzewie. Teraz jak tak sobie myślę, że to nie byłby głupi pomysł. To by był nawet fajny pomysł, ale dobra. Nie wiem, czy kończyć odcinek, czy domek będzie jak na razie tak wyglądał, ale ja go chyba dokończę jeszcze poza odcinkiem.
Bo zrobię sobie tutaj takie... Chwila, jeszcze wstawię drzwi. Hop, hop. No i dobra. I ja ten nasz domek, zajebisty, dokończę poza odcinkiem. I właściwie to by już było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I teraz tak, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!